Wtorek, trzydziestego września. Karta dnia. Rycerz Pentakli. Witajcie, kochani. Dziś prowadzi nas Rycerz Pentakli, a jego energia otwiera kilka różnych ścieżek dla każdego z nas. Praca i finanse. Cierpliwość i rzetelność dziś zwyciężą. To dobry dzień, aby dopiąć szczegóły umów, uporządkować sprawy zawodowe i postawić na praktyczne rozwiązania. Relacje. Ktoś może oczekiwać od ciebie stabilności i konkretów. To czas, by pokazać swoją lojalność i gotowość do budowania trwałych więzi. Duchowość i rozwój. Wszechświat przypomina, że każda praktyka, nawet mała, powtarzana regularnie prowadzi do mistrzostwa. To dobry dzień na rytuał uziemienia, medytację przy świecy i rozmowę z własnym wnętrzem. Energia dnia. To, co rozpoczniesz dziś z sercem i cierpliwością, ma szansę rozwinąć się w coś pięknego. Wszechświat mówi, nie spiesz się, bo dojrzewanie owoców wymaga czasu. Przesłanie dnia. Twoja wytrwałość to twoja supermoc. Wróżbita Łukasz Wencka.